Witam, tu Tomasz Migdałek, blog birofile blogspot kropka com. Kolejna piwna recenzja, pierwsza po świętach i od razu piwo, które zapowiada się bardzo interesująco, pojawiło się na rynku stosunkowo niedawno. Jest to jedna z dwóch najnowszych pozycji z browaru Witnica i jest to w sumie ta ciekawsza propozycja, przynajmniej teoretycznie, lubuskie India Pale Ale. Lubuskie I P A, piwo z browaru Witnica, piwo górnej fermentacji, niefiltrowane, pasteryzowane. Do fermentacji w otwartych kadziach użyto drożdży U S zero pięć. W składzie bardzo ciekawe rzeczy. Mamy oprócz wody słód jęczmienny, słód pszeniczny, słód monachijski, słód Pale Ale i chmiele. Chmiele Centennial, Citra, Amarillo, Chinook, Cascade i Zeus. Sześć odmian. No, muszę powiedzieć, bardzo ciekawie to wygląda. Bardzo, bardzo interesująco się to zapowiada. Alkohol pięć przecinek sześć procent. Nie mamy informacji o ekstrakcie. Nie mamy informacji o ekstrakcie. Trochę szkoda, jak już wszystkie informacje były podane, to informacja o ekstrakcie też się mogła znaleźć. Etykieta oczywiście tak wygląda. Tutaj standardowa krawatka browaru Witnica. Tak wygląda kontra. Informacja na temat tego piwa. Kapsel tradycyjnie firmowy Witnicki. Browar Witnica, Lubuskie I P A. Otwieramy i zobaczymy, co się kryje w środku. No, bardzo, bardzo ładny zapach. Mm, owoce tropikalne, mango na pierwszym planie. Mango, trochę cytrusów, grapefruit gdzieś się tutaj pojawia. Słodki, owocowy zapach. Z tropikami na czele oczywiście. Mango tutaj wzięło górę. Ale generalnie bardzo przyjemny aromat. Bardzo przyjemny aromat. Przelewamy. Przelewamy. No, o, ho, ho, ale mi się piana utworzyła tutaj. Zobaczcie. Mm, nie była nawet jakoś tam bardzo mocno wymuszana. Bardzo ładna. W barwie Jasno, bardzo jasno beżowej. Nie jest to taka w stu procentach biała piana. Eee, drobnopęcherzykowa, zwarta, mm, kremowa, trochę poszarpana mm, tafla, ale, ale nie jest to jakiś problem. Generalnie piana bardzo ładna. Piwo w barwie jasno-bursztynowej, lekko opalizujące, bo niefiltrowane. Bardzo aromatyczne. Jest w dalszym ciągu mango, jest trochę cytrusów, doszły takie żywiczne, bardzo przyjemne aromaty, bardzo wyraziste. No naprawdę pachnie jak rasowe India Pale Ale. Tak to powinno właśnie, tak to powinno wyglądać i tak to powinno pachnieć. Zobaczymy, jak smakuje. Piękny zapach. No naprawdę muszę powiedzieć, że po raz drugi z rzędu mm, browar Witnica zrobił na mnie duże wrażenie. Pozytywne oczywiście. Mm, mm. Znakomicie, znakomicie goryczkowe. Taka goryczka, która się tak, tak stopniowo, można powiedzieć, rozkłada na podniebieniu, na kubkach smakowych. Wyrazista, naprawdę bardzo wyrazista. Mm, trochę jak goryczka skórki z grejpfruta, skórki z cytryny. Mm. To uderzenie jest takie stopniowe tej goryczki. Jest lekko, lekko zalegająca, ale mm, absolutnie nie jest to zaleganie, które jest nieprzyjemne. Poza tym mamy te wszystkie aromaty, o których już wspomniałem, które było czuć w zapachu. Mamy mango, mamy żywicę, zioła. Dużo się tego teraz pojawiło właśnie razem z tą goryczką, te nuty żywiczno-ziołowe. Ale jest też mango, są cytrusy. O i w zapachu pięknie pachnie to piwo, naprawdę.
Jest wyrazista goryczka, ale absolutnie nie jest tak, a pojawiły się takie opinie, że piwo ma bardzo jednoznacznie chmielowy profil yy, i słodowość gdzieś całkowicie yy, zanikła. Rzeczywiście piwo jest bardzo solidnie chmielone, ma bardzo wyrazistą goryczkę, tak jak powiedziałem, lekko nawet zalegającą, ale równolegle, yy, kiedy pijemy to piwo, to równolegle do tych wszystkich akcentów chmielowych czuć też słodowość, przy czym ta słodowość jest wyczuwalna tylko wtedy, kiedy to piwo mamy w ustach, kiedy je przełykamy. Jak już je przełkniemy, to zostajemy tylko z chmielem. Zostajemy tylko z tą chmielową goryczką, bardzo wyrazistą, jak już powiedziałem, i z tymi wszystkimi aromatami, które no, budują profil tego piwa, który rzeczywiście jest chmielowy, ale nie jest tak, że w tym piwie nie ma kontry słodowej, bo ona jest. I jest bardzo szlachetna. Dokładnie tak jak powiedziałem, to piwo nam przechodzi przez gardło, ślizga się po języku, ślizga się po języku, kiedy je mm, pijemy. Czujemy słodycz i zaraz po chwili bum, bum, atakuje nas chmiel mm, swoją goryczką, swoim aromatem. Naprawdę bardzo udane, bardzo udane piwo. Myślę, że absolutnie porównywalne mm, z Rowing Jackiem z Ale Browaru. W ogóle ja nie jestem zwolennikiem porównywania, to piwo jest po prostu bardzo dobre. Mm, I absolutnie tutaj e, browar Witnica nie ma się czego wstydzić. W niczym to piwo nie ustępuje mm, piwom w stylu India Pale Ale z browarów rzemieślniczych. Naprawdę widać, że pojawienie się browaru kontraktowego Beerband w Witnicy sporo zmieniło i zmieniło na lepsze. Bardzo dobry lubuski chmiel, który już zachwalałem tutaj niedawno. Teraz, jak się okazuje, znakomite India Pale Ale. Być może jest to zapowiedź nowego kierunku, w jakim pójdzie browar w Witnicy. Jest to bardzo pożądane, bardzo wskazane. To piwo jest naprawdę świetne. Goryczka zalega, zostaje, jest naprawdę bardzo wyrazista, bardzo mocna. Czuję ją tutaj cały czas, tak mm, oblepiła język, oblepiła podniebienie. Cały czas mi towarzyszy. Do tego Te wszystkie ziołowo-cytrusowe nuty. Właśnie teraz czujemy tak, taką garbnikową, ściągającą goryczkę. Ona jest naprawdę bardzo przyjemna w tym piwie. Nie ma w niej nic nachalnego, nie ma w niej nic nieakceptowalnego. Świetnie. Do tego niezła piana, bardzo ładna barwa. Raz jeszcze pokażę. O. Zmętnione, opalizujące, aromatyczne I P A z Witnicy. Bardzo dobre piwo. I jest ta szlachetna słodowość, o której już mówiłem też. Bardzo dobrze, bardzo, bardzo mi to smakuje. Oby tak dalej. Browar Witnica. Łapka w górę dla Was, zdecydowanie. Dziękuję Wam bardzo za uwagę, za tę kolejną recenzję. Zachęcam do oglądania kolejnych, do odwiedzania bloga, fanpage'a, do subskrypcji kanału na YouTubie. Polecajcie bloga znajomym i sprawa najważniejsza z naszego punktu widzenia, pijcie dużo dobrego piwa. Takiego jak to, jak India Pale Ale z Witnicy. Dzięki wielkie za uwagę. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnej recenzji. Cześć. Tomasz Migdałek z blogu birofile blogspot kropka com oczywiście. Na razie.